Od najsłabszego Shin Sonika do najsilniejszego w Grand Theft Auto pięć. Zepsuty Shin Sonic porwał Shin Ejmi i nie możemy go powstrzymać. Będziemy musieli ulepszyć formę Shin Sonika aż do najsilniejszej.
Czy uratujemy Shin Ejmi? Do dzieła!
Ejmi, czy to nie była najlepsza randka w twoim życiu? Myślę, że powinniśmy się pobrać.
Ale Shin Sonic, przecież tylko poszliśmy na spacer, a ty już ledwo żyjesz. Jesteś za chudy.
Ej, co? Nie, to nie tak, że po prostu lubię ciężko oddychać, ale jestem w świetnej formie, przysięgam.
Och, Sonic, nie mogę mieć chłopaka, który jest taki chudy i nawet nie może ze mną pospacerować.
Bardzo cię lubię, ale nie wiem, co możemy zrobić.
Ejmi, potrzebujesz kogoś silnego jak ja. Jestem Shin Sonikiem, który kontroluje wszystkie żywioły i do tego jest bardzo umięśniony. Dlaczego nie pójdziesz ze mną?
Wow! Naprawdę niesamowite jest to, jaki jesteś duży i silny, wiesz?
Bardzo lubię Sonika, ale jest za chudy. Myślę, że tak. Idę z tobą.
Co? Ale jak? Chwila, już kończę odpoczynek. Ach, już lepiej. Ejmi, nie możesz tego zrobić. Proszę, przemyśl to i zostań moją dziewczyną. Razem mamy przyszłość, zostaw tego gościa, bo jest za silny.
Hej, ty jej słuchasz? Ona lubi dużych facetów takich jak ja. Więc Ejmi, co powiesz na to, żeby pójść ze mną i byśmy byli szczęśliwi na zawsze?
Cieszę się, że mogę iść z tobą. To lepsze niż z chudzielcem, który ledwo chodzi.
Bardzo dobrze, chodź ze mną, księżniczko. Sprawię, że będziesz dużo większa i będziemy razem szczęśliwi. Tak.
Ejmi, wróć tutaj. Kurczę, prawdę mówiąc, ma rację. Ledwo mogę się przejść i nie paść trupem. Jestem w okropnej kondycji fizycznej, muszę coś z tym zrobić. Mogę się wzmocnić i ją odzyskać. Nie mogę się poddawać. Nie teraz.
A hej, Shin Sonic, od zawsze jesteśmy przyjaciółmi i widzę, że potrzebujesz pomocy. Znam miejsce, gdzie możesz stać się naprawdę silny i odzyskać Ejmi. Co o tym myślisz?
Chcę tam pójść i w końcu wziąć się za siebie na poważnie, ale powoli, bo inaczej się zmęczę.
Bardzo dobrze, więc już jesteśmy.
Tails, mówiłem ci, żeby iść powoli. Nie mam siły na takie rzeczy.
No już, nie przesadzaj, zaraz pomogę. To jeden z najbardziej niesamowitych torów na świecie i skrywa on tajemnicę. Gdzieś tutaj ukryta jest magiczna waga. Jeśli uda ci się jej dotknąć, twoja siła bardzo wzrośnie, ale będziesz musiał przejść cały tor, żeby ją znaleźć. Jeśli chcesz, Shin Sonic, możesz korzystać z pojazdów, by się nie męczyć. Dalej masz tylko minutę, żeby ją znaleźć.
Jak to? Tylko minuta? To mało.
Szybko, szybko. Samochód, motor, samochód, motor. Chyba wybiorę motor. Dalej, dawaj. O tak, to mi się podoba. Podoba mi się to. Ciekawe, co się stanie, jeśli nacisnę ten przycisk. Dobra, dobra, mam tylko minutę i muszę znaleźć magiczną wagę. Sprawdźmy, czy to tutaj. Wow, to ten przycisk? Ojej, dobra, robię pełne okrążenie. Niesamowite, niesamowite. Tak. Ach, nie było tam ciężarka. Może spróbuję rzucić tymi kulami do kręgli? Oj, oj, kurczę, no dalej, dalej, wchodzę tędy. Wow, dobra, uwielbiam pokonywać ten tor przeszkód. O tak. Zobaczmy, gdzieś tu musi być ta tajna waga, na końcu tych zakrętów, bo już kręci mi się w głowie i zaraz zwymiotuję. Jeśli jej tu nie będzie, to nie wiem, co zrobię, więc... Wow, nie ma jej? Ojej, muszę się pospieszyć. Nie może być daleko, może jeśli pójdę tędy. No dobrze, teraz ostrożnie, tutaj też. Dobra, chwileczkę. Lepiej iść tą drogą. No dalej, dalej. Ojej, co za skok. Dobra, teraz muszę omijać to wszystko. Idziemy z jednej strony, z drugiej. Dobrze, idzie mi dobrze, idzie mi nieźle. Tędy, lewo, prawo, prawo, lewo. O matko, jakie to skomplikowane. Jej, ach, motocykl już nie działa i już nie wiem, gdzie jeszcze szukać. Chociaż, co to tam jest? Tak, ostatni sprint, dasz radę, Shin Sonic. Wow, waga. O tak, tak, wiedziałem, że tu jest. To prawda, że po dotknięciu wszystko się zmienia? Sprawdźmy. O tak, czuję się fizycznie dużo lepiej. Zaczynam już widzieć u siebie mięśnie. O tak, teraz biegam szybciej i skaczę wyżej. Ach, jeszcze nie mam nad tym pełnej kontroli, a najlepsze jest to, że wciąż się nie męczę. O tak, uwielbiam to. Spójrz, Tails.
Wow, niesamowite! Bardzo poprawiłeś formę. Jestem z ciebie dumny.
Więc niech mi tu przyprowadzą tego Shin Sonika. Załatwię go w dwie sekundy.
Ale Sonic, jeszcze byś sobie z nim nie dał rady. A poza tym są jeszcze inne złote ciężarki, które możesz znaleźć i które pomogą ci zwiększyć masę mięśniową.
Jak to? Naprawdę? Świetnie. Powiedz mi, gdzie jest następna, żebym mógł po nią pójść i zwiększyć masę?
Knuckles też ma ciężarek, ale rozdaje go na wydarzeniu, więc będziesz musiał bardzo uważać.
Proszę cię, Tails. Zobacz, jaki jestem napakowany, wygram ten turniej na pewno i zdobędę kolejny złoty ciężarek.
Szybko! Masz dwadzieścia sekund, by dać lajka, subskrypcję i włączyć dzwonek. Pozwoli to ulepszyć formę Shin Sonika do najpotężniejszej, a jeśli wpiszesz w komentarzach słowo Shin Sonic, będziesz mógł posiąść całą jego moc. Więc na twoim miejscu bym się pospieszył. E, czas się kończy. Nie, nie!
Dobrze, w końcu jestem tutaj. Wygląda na to, że będę rywalizował z tymi dwoma o złoty ciężarek.
Złoty ciężarek będzie mój. Shin Mario. Tak, ten złoty ciężarek będzie mój.
Jestem Spider-Man i potrzebuję więcej mocy, żeby zdobyć Mary Jane.
Cisza i przygotujcie się do rywalizacji o mój złoty ciężarek. Widzę, że są tu trzej wielcy wojownicy. Jeden wejdzie, a pozostali będą go wyzywać. Ale ostrzegam, że na końcu czeka niespodzianka i nie będzie tak łatwo. Więc śmiało, zaczynaj ty pośrodku.
Dlaczego ja mam zaczynać? Chyba nie mam wyboru. Muszę wszystkich rozwalić.
Hej, Spidermanie, co powiesz, żebyśmy połączyli siły i zabili Sonika?
Bardzo mi się podoba ten pomysł. Zróbmy to.
Hej, czy to legalne? Połączyliście siły przeciwko mnie. Na Kelsie?
To jak Battle Royale. Ostatni na placu boju weźmie udział w próbie złotej sztangi. Więc śmiało walczcie.
No dobrze, w porządku. Będę musiał przetestować nowe mięśnie, które mam. Sprawdźmy je. Masz za swoje, Mario. I ty też. Tak. Chodźcie, posmakujcie mojej mocy. Dobrze unikają ciosów, ale mogę ich pokonać. Bądźcie przeklęci. Kurczę, będę musiał użyć całej swojej mocy. A więc kombinacja ciosów już, już tak. A teraz ty. Mam jeszcze więcej ciosów dla ciebie. Nadal wstajesz? Masz ochotę próbować dalej? Och, nie podnosisz się? To ja cię podniosę siłą. Wydaje mi się, że ten już się nie podniesie. Nadal masz ochotę na więcej? Już. Tak, wyrzuciłem go z ringu, a ty znowu chcesz więcej, co? To ci udowodnię, że więcej znaczy lepiej. Wypadł z ringu, przyjacielu, i tym razem już się nie podniesiesz. Moja nowa moc i mięśnie są niesamowite. Knuckles, gdzie mój złoty ciężarek?
No proszę, Shin Sonik, walczyłeś świetnie, ale ostrzegałem cię, że czeka cię niespodzianka. Ciężarek zabierzesz tylko wtedy, jeśli pokonasz mnie w walce. No to zaczynajmy. Pokaż mi, na co cię stać.
Dobra, dobra. Zabiorę ten złoty ciężarek, choćby nie wiem co. O rany, nie trafiłem. Świetnie się rusza. Widać, że potrafisz walczyć, Knuckles. Trudno będzie zrobić na nim takie kombo. Jest tak mały, że unika moich ciosów. Jesteś dobry, Knuckles, ale jako Shin Sonik napakowany zabiorę ten złoty ciężarek, niezależnie od wyzwań. Ach, ach, widziałem tutaj dziurę. Tak, mam dla ciebie jeszcze więcej. Masz, masz. Dobra, to moja szansa. Nie mogę go puścić. Nawet jeśli wypadniemy z ringu. Knuckles, masz to. Tak, tak, tak. Bam, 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 tak jest. Wyjdę z ringu, jeśli będzie trzeba. Chodź tutaj, Knuckles. Hacza, tak, tak, super dobrze, Knuckles.
Myślę, że to wystarczy, prawda? Wygląda na to, że to już wystarczyło. Więc za twoim pozwoleniem zabieram złotą hantlę. Tak, teraz jestem znacznie bardziej napakowany. Knuckles, posłuchaj mnie. Dzięki za hantlę idę szukać następnej. Wiesz, gdzie jest?
Kurczę, Sonic, walczyłeś całkiem nieźle. Muszę ci pogratulować. Gratulacje za zdobycie ciężarka. Następną ma Shadow, więc uważaj, bo bardzo trudno będzie ci go zdobyć.
Trudność to moje drugie imię. Nazywam się Shin Trudność Sonic Ramirez de la Rosa Martinez de la Vega, więc na pewno mi się uda. A chwila, gdzie do licha jestem? Co jest? Czy jestem w więzieniu?
<laughs> Hahaha, nie mówiłeś, że chcesz mój złoty ciężarek? Więc będziesz musiał sobie na niego zasłużyć, jeśli uciekniesz z więzienia. Nie jesteś wystarczająco napakowany? No to powodzenia. Jest pełne strażników i wielu innych. Jest wielu niebezpiecznych więźniów, którzy nie zawahają się cię zabić. Znajdź mnie. Odbierz mi złoty ciężarek.
A co tam? Chodź tu. Kurczę, zobaczmy. To więzienie. Nie jest złe, ale nie dla mnie. Wolę być napakowany i odzyskać Ejmi. Do dzieła. Muszę użyć siły w odpowiednim momencie, bo strażnicy mogą mnie zauważyć. Dobra, ten tam z przodu. Nie, ten tam też nie. To ten moment. Dobra, udało mi się uciec. Teraz, żeby mnie nie zobaczył ani ten, ani tamten, ani... O, ten jest tuż obok mnie. Dobra, chyba będę musiał improwizować. Tam są dwaj i są dość rozproszeni, więc myślę, że to ich zaatakuję jako pierwszych. Pokażę im swoją siłę. Tamtego rozwaliłem jednym kopniakiem, ale jestem dobry. O, wrócił. Też załatwiony. Na dodatek rozwaliłem systemy bezpieczeństwa i kamery. Teraz ten się odwrócił, ale jeśli będę szybki... Dobra, nie zauważył mnie. Myślę, że mogę podejść od tyłu. Hej ty, gapo, masz za swoje. O rany, trochę mi to zajęło. Ten naprawdę się opierał, szczerze mówiąc. Teraz wyszli więźniowie. Muszę się nimi szybko zająć. Masz za swoje, a ten? Szczerze, ten jest... Hej, co robisz? O, jest! Świetnie! Hej, więźniu, współpracuj ze mną, okej? Wszyscy się zorientują, ale raz, dwa, trzy, masz za swoje. Dobrze, więźniu. Zostałeś skuty kajdankami? Poczekaj, zdejmę ci je. Proszę bardzo, przepraszam, tak musi być. Stój tam. No dalej, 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 tak. W końcu został tylko jeden strażnik, więc uwolnię swoją moc. Spróbuj tego. Dobra, jestem silniejszy niż myślałem. Wyjdźmy z więzienia. O nie! Tego się obawiałem. Wszyscy idą po mnie. Masz za swoje. Już nie muszę się powstrzymywać. Haja! Masz za swoje. O tak, to jest to. No dalej, no dalej, dalej. Jestem tak silny i szybki, że nie możecie mnie dogonić ani wytrzymać mojej mocy. No dalej, seria ciosów, tak.
Myślę, że muszę stąd uciec za wszelką cenę. A ty dokąd idziesz? Haja. O matko, jaki jestem silny. Sam w to nie wierzę. Dobra, muszę dać radę wyjść tędy. Świetnie, drzwi się otworzyły i jestem na zewnątrz.
No proszę, proszę, to niesamowita siła, Shin Sonic. Teraz jeśli chcesz wygrać złoty ciężarek, będziesz musiał pokonać mnie. Ostrzegam cię, że niezależnie od twoich mięśni jestem niezniszczalny.
Daj spokój, nie opowiadaj mi bajek. Niezniszczalny, co on sobie wyobraża. Złoty ciężarku, jesteś mój. Daj mi moc świata. O tak. Teraz naprawdę jestem turbo napakowany. Shadow, co mówisz? Ostatni odważnik jest u drugiego Shin Sonika. Nie u tego, co porwał Ejmi, a u mojego przyjaciela. Już wiem, gdzie go znaleźć. Ruszam moje mięśnie, by pobiec po ostatni ciężarek ze wszystkich. Tak, no proszę. No proszę, drogi przyjacielu Shin Soniku, wygląda na to, że chcesz moją złotą sztangę? Dam ci ją tylko, jeśli naprawdę chcesz. Dla dziewczyny? Tak, chcę ją dla Shin Ejmi. Dasz mi ją? Nie, Shin Ejmi też mi się podoba. Myślę, że jest tylko jeden sposób, by to rozwiązać. Jesteśmy obaj Shin Sonikiem. To będzie wyścig. Ten, kto pierwszy okrąży cały tor, wygra wyścig i zdobędzie złotą hantlę. Co o tym myślisz? Niezależnie od formy, też jestem Shin Sonic, więc nie mogę odmówić wyścigu. Świetnie, jesteś gotowy? Niech zacznie się wyścig. Trzy, dwa, jeden, ruszam. O, no wierzę. O tak, tak. Wystartowałem za szybko, a Shin Sonic nawet nie jest blisko. Oj, nadchodzi. Ach, kurczę. Ależ on szybko biega, ale ten drań nie daje ani chwili wytchnienia. No to lecimy. Użyję turbo i mojej prędkości dzięki mocy złotych ciężarków. O tak, co jest? Nie możesz mnie złapać? Przegrałem? Wygląda na to, że go zostawiłem w tyle. Ten wyścig będzie... Och, nie nadchodzi, co on robi? O matko, pędzi po zewnętrznej rurze. Myślałem, że wyścig będzie łatwy, a jest odwrotnie. Dalej, muszę dobrze wybrać. Zobaczmy, nadchodzi. Lewa, prawa, lewa, prawa. Szybko, prawa zawraca, lewa w górę, prawa dalej. Dobrze, chociaż tamtędy nadchodzi. O, myślę, że tylko na darmo zawrócił, więc może skręcę tutaj. O tak, tego się nie spodziewałeś, co? Tak, spodziewał się tego, bo pędzi tuż obok. Dalej, dalej. Kurczę, rzucił się na mnie, idzie na całość. Dalej idzie się jak tylko potrafi. Jasne, że jestem szybszy, ale on się nie podda. Nie mam innego wyjścia. Dlaczego wciąż próbujesz? Super szybkość aktywowana.
Hej, przykro mi, ale zostajesz w tyle, przyjacielu. No to ruszam na pełnych obrotach. Tak, z całą tą prędkością. Teraz zostawiam go w tyle, więc jedziemy. O tak, wracam do normalnej prędkości i ten wyścig jest mój. Zobaczmy, czy nadchodzi. Prawie mnie pokonał. Byłeś bardzo blisko, przyjacielu. Gratulacje. Shin Soniku, pobiegłeś świetnie i udało ci się mnie wyprzedzić. Złota sztanga jest twoja. Idź uratować Ejmi. Dzięki, przyjacielu, właśnie tego się po tobie spodziewałem. A więc nadszedł czas, by odblokować moją ostateczną formę. O tak, to prawdziwa siła. Moje ramiona są tak potężne, że są ze złota, a moc przepływa przez moje wnętrze. Jestem gotów, by uratować Ejmi, więc ruszam.
Ha, nadszedł czas Shin Ejmi. W końcu będziemy razem na zawsze. Sprawię, że będziesz gigantyczna i będziemy nie do powstrzymania.
Nie, proszę, już mi się nie podobasz. Chcę wrócić do Shin Sonika, nawet jeśli jest chudy.
Do tego herlaka nie rozśmieszaj mnie. Chodź tutaj, kochanie.
Co jest? Nie słyszałaś, że dziewczyna nie chce? Ejmi, za mną. Mam całą siłę potrzebną, żeby zakończyć to raz na zawsze.
O ludzie, Shin Sonik taki silny?
Jesteś najlepszy, uratuj mnie, a wyjdę za ciebie.
Nauczę cię, żebyś nie oceniała ludzi po wyglądzie, Ejmi, ale najpierw cię uratuję. Chodź, odsuń się i pozwól mi zająć się tym robalem. No dalej, walczmy, draniu. O rany, ma naprawdę dużo siły. Ja jednak mam jeszcze więcej mocy, przyjacielu. Ach, a masz. I to też. Tak, tak. Auć, mocno bijesz, ale ja biję mocniej. Tak, co jest? Imponuje ci moja siła? Mam jej jeszcze więcej. Spróbuj moc Shin Sonika. O. Tak, tak. Ach, mocno uderzasz, ale ja też uderzam mocno, draniu. Ach, puść mnie. Ach, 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 chodź tutaj. Ach, ach. O tak, a teraz czas z tym skończyć. Chodź tutaj. Nie możesz tu przyjść. Zaraz z tobą skończę. Przygotuj się na śmierć. Żegnaj na zawsze. Spójrz na moją moc na maksymalnym poziomie. Aaa!
No proszę, nie mogłeś powstrzymać wielkiej mocy Shin Sonika z muskułami, co? Ejmi, Ejmi, jesteśmy bezpieczni. W końcu tu jesteśmy. Ejmi, uratowałem cię, nic ci nie zrobił i możemy być razem, prawda?
Och tak, Soniku, dziękuję ci za uratowanie mnie.
Obiecuję ci, że już nigdy więcej nie będę oceniać ludzi po wyglądzie, tylko po ich wnętrzu.
W porządku, Ejmi, wierzę ci. Teraz, gdy jestem turbo napakowany, chcesz wskoczyć na mój biceps i wspólnie przeżyć nowe przygody?
Tak!
No to dalej, kochanie, ruszajmy. Tak, cały świat należy do nas. Juhu! Super szybkość, tak.